Dziś w deszczu skąpane kwiaty. Barbara Lojtek. Dziś w deszczu skąpane kwiaty i drzewa. Jednak radość w mym sercu rozbrzmiewa, bo nie jestem sama. Mokre powietrze tak pięknie pachnie. Po burzy otworzyłam okna i zapach świeżości ogarnął cały dom. Jest pięknie, bo nie jestem sama. Po mokrej trawie stąpam nieśmiało. Jest pięknie, gdy jesteś obok.